Zaczynamy od tego, że rozpuszczamy jedną łyżeczkę cukru. Woda w temperaturze 42-44 stopni. Dobrze, cukier jest rozpuszczony, wrzucamy teraz drożdże, około 4-3 gramów. Czyli połowę tej torebki, która ma 7 gramów. Jesus. Pół godziny minęło, drożdże się aktywowały i teraz zaczynamy robić ciasto. Mąka ziemniaczana 100 gramów, mąka gryczana jasna 90 gramów i mąka ryżowa 100 gramów mąki ryżowej. Babka jajowata, jedna łyżka babki jajowatej, 2 łyżeczki soli. Mieszamy przed dodaniem mokrych składników. Dodajemy wodę z drożdżami. Zmieszamy teraz mniej więcej, żeby było widać, ile brakuje nam wody. I dodajemy niecały kubeczek. Mieszamy i sprawdzamy konsystencję ciasta. Coś takiego mniej więcej już zaczyna dobrze wyglądać. Tak, taka struktura jest idealna. Trochę jak na ciasto słodkie. Jedna rzecz jeszcze tutaj musi być dodana, a więc łyżka oliwy z oliwek. Następnie formę do pieczenia chleba, taka mała, smaruję masłem.
I teraz szybka wyściółka papierem do pieczenia. Forma gotowa. Boki zostajemy otwarte, nic się nie stanie. Przelewamy ciasto. Teraz zostawiamy chleb do wyrośnięcia. Chleb zostawiamy do wyrośnięcia na około godzinę. Godzinka minęła, zobaczymy, jak ciasto wyrosło. No, całkiem dobrze. Następnie nagrzewamy piekarnik w temperaturze 190 stopni. Następnie chleb przykrywamy i wstawiamy do piekarnika. Chleb gotowy. Tak. Na początku, tuż po upieczeniu, będzie trochę miękki z dołu. Dlatego trzeba poczekać, żeby on trochę stwardniał. Zostawmy go na pół godziny, niech trochę stwardnieje. Dobrze, a więc chleb nam już ostygł, możemy pokroić i sprawdzić, jak wyszedł. Pięknie. Chleb jak marzenie. Pięknie pachnie. No i test elastyczności, chrupkości.